I witam Was, kochani, serdecznie. U mnie niedziela, coś koło godziny 11 przed południem. Dojechałem właśnie na salon Mercedesa w Kassel. Wstępnie rozejrzałem się, jest tutaj parę fajnych furek. Dzisiaj może zaczniemy od droższych modeli. Tak jak widać w tle na salonie Mercedesa stoją też porządne samochody. Także nic, kochani, widzimy się za chwilę. Króciutka informacja dla tych, co widzą mnie pierwszy raz. Zachęcam do subskrybowania kanału, jeżeli treści Was interesują. Dajemy łapkę do góry i komentujemy. I widzimy się za chwilę. Kurczę, ale słońce daje po oczach. To jak jestem na salonie Mercedesa, zacznijmy od czegoś porządnego, czyli BMW M3 Competition w Touringu. Coś pięknego, cztery prawdziwe końcówki wydechu. Co to ma? Dwudziestki felgi, złote zaciski. No, dzisiaj będzie troszeczkę drogo. Tak akurat na pierwszy strzał parę droższych samochodów nam się trafia. A w BMW czarno, czarna skóra. Jest M3, jakby ktoś nie zauważył. I co tu jest? BMW M3, rocznik 24, 11 621 przejechane. Silnik sześciocylindrowy B58, 510 koni, automat, 89,5 tysiąca euro. To następny Mercedes Benz AMG GLC 63. A taki troszeczkę szybszy suwik. Jestem tutaj, zobaczmy do środka. W środku czarno, żółte nici. Ładnie to wygląda. To z tyłu w ogóle jakieś miejsce ma? Ma. No GLC jest kawałeczek maszyny, tak? Cztery końcowe wydechu, ale tam jest głębiej, tylko po jednej rurce. Takie troszeczkę udawane te końcóweczki. Ale samochodzik tak czy owak bardzo fajny.
Tak, GLC 63S. Rocznik 21, 63 571 przejechane. Automat. 510 koni. Pojemność 4 litry. 70 300 euro. Zobaczmy GLS-a również w wersji AMG. Już lecimy z tymi mocniejszymi samochodami, to lecimy po kolei. O kurde, jakie koło, 21, 3 cale, 23 cale. W środku również czarno, poprawnie. Dużo miejsca. Z tyłu również dużo miejsca. Monitory w zagłówkach. Jakby tak tatuś sobie chciał wziąć dzieci na wycieczkę, na przejażdżkę. O, tam są 4 rurki. Ale tak jakoś, kurczę, fajnie, to jest jedna mała, druga duża. No, jakby tatuś sobie chciał wziąć swoje pociechy na przejażdżkę swoim GLS-em, to dzieciaczki się nie będą nudziły z tyłu. Chyba że będzie zagłuszał ich ryk silnika. I co tu mamy? Mercedes-Benz AMG GLS 63. Rocznik 23, 37 tysięcy przebiegu, 612 koni, pojemność 4 litry. Cena 130,5 tysiąca euro. Znowu mi się guziczek musnął. Tak, E53. Też nie wiem, czy to mówiłem, ale mówię, czasami dotykowy guzik mi się tam smyrnie palcem i filmik mi się zatrzymuje. Nie jestem w stanie tego skontrolować. Środek czarny. Z tyłu miejsca brak. A właśnie, dodam, że to jest E-klasa w wersji coupé. Nie chcę mi się już tam czołgać, kłaść, sprawdzać wydechy. No brzydki nie jest. E53 AMG 4MATIC. Rocznik 24, 16 300 przejechane, 435 koni, 3-litrowa benzyna, 79,5 tysiąca euro.
A tu jeszcze jedno AMG jest, żeby każdy miał coś dla siebie, z każdej klasy jakiś wybór. O, jaka fela świecąca. Powiem Wam, że ładnie to wygląda, pasuje do tego czarnego lakieru, do tych wszystkich wstawek. Może tak, żebyście zobaczyli to światełko dobrze padało. Jest kawał maszyny. W środku również czarno. Jak z tyłu z miejscem zmieści się ktoś? Może z drugiej strony, bo tutaj szyba brudna. To chyba się ktoś zmieści. I tam również duża końcóweczka i malutka. O, tu jest szyba czysta, więc może do środka zajrzyjmy. No wygodnie z tyłu jest na pewno dla dwóch osób. No nie powiem, kawał maszyny jest. O, słoneczko wyszło, cieplutko się zaczyna robić. Zaraz będzie trzeba iść chyba kurtkę do samochodu odnieść. Ma być koło 12 stopni, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. S63 AMG, rocznik 24, 3000 przebiegu. V8 pod maską, 4-litrowa, 612 koni. Automat, hybryda. Automat, trudno, że w manualu był. Niecałe 180 tysięcy euro. 179 dokładnie dla tych skrupulatnych. C-klasa Cabrio. Tak, to jest C-klasa? Tak, C63 w Cabrio. Taki nieco mocniejszy kabriolecik. W bardzo fajnym kolorze. Czarna matowa fela. V8 biturbo. Czarny dach. W środku czarno, skóra Alcantara. Na pewno samochodzik ładny, ale bardziej chyba jako dodatkowe auto. Troszkę oddalę. No brzydki nie jest na pewno. Co tu się dzieje? Mercedes-Benz AMG C63 Cabrio. Rocznik 17. 60 tysięcy przejechane. Automat 376 koni. 4 litry benzynka V8. 57 500 euro. A naprzeciwko są jeszcze C-klasy. Sztuki dwie, jedna w kombi, druga nie. Szara fela AMG. Środek skóra Alcantara.
Mi się podobają te C-klasy. Niekoniecznie ten wydech, a właściwie jego brak. Jeszcze raz do środka. Felgaż, powiem Wam szczerze, w jakimś aucie taką widziałem, szarym, jeszcze jakoś to pasowało do tego koloru. Taka pozakrywana felga do mnie nie przemawia na pewno. Ale jest to miękka hybryda, dlatego te felgi pewnie próbują troszeczkę ciepła nam zatrzymać przy tych hamulcach, żeby mogła sobie hybrydkę odzyskać. A tutaj Mercedes-Benz C300, rocznik 22, 36,5 tysiąca przejechane. Benzynka, hybryda, 258 koni, pojemność 2 litry, cena 43 200 euro. I jeszcze jeden, o, ten widzę, ma tutaj jakąś zadrapkę malutką. Jakaś szkoda była. Znaczy szkoda, ciężko nazwać szkodą, no coś tam się stało, no. Tak jest, Akrapowicze. Jeszcze raz do środka. Malutka kierownica. Duży tablet na środku. Znowu mi się palcem coś musnęło. Rocznik 24. A, C200. Mercedesik. Rocznik 24, niecałe 28 tysięcy przebiegu. Dwulitrowy dieselek, 163 konie. Również miękka hybryda. 44 600 euro. Zobaczmy może jeszcze jedną C-klasę. Tym razem w kolorze białym. Czarny dach, czarne lustro. W środku czarno. Felga czarna ze srebrnym. No tu dla odmiany nie ma nic, żadnych atrapowiczów, może i lepiej. Może jeszcze do środka z tej strony. A to może jeszcze do środka przez dach. Nie wiem, czy coś zobaczycie, ja nie widzę nic.
Mercedes-Benz C300, rocznik 24, 9800 niecałe, przejechane. Hybryda typu plug-in, benzyna, 2 litry pojemności, 204 konie, automat, 54 400 euro. Ale samochodzik jest ładny. Szkoda, że na tą S-klasę nie ma oferty białą. Ładny samochodzik. I kochani, tym akcentem na dzisiaj będę kończył. Ja zostaję tutaj dalej. Idę się przejść na sekcję z innymi samochodami, być może kurtkę odnieść przy okazji. A my widzimy się w następnym filmie. Do zobaczyska. Pozdrawiam. Cześć.